Dla mnie to jest bardzo ciekawy temat. Chciałabym, żeby moje życie było takie właśnie cudowne, bardziej takie cudowne. Jak Wam opowiedzieć, co to jest manifestacja cudów? Ale ja bardzo lubię, bardzo do mnie przemawia słowo manifestacja. Cześć, jestem Ania Żarek. Jestem coachem matrycy energetycznej, wróżę z kart tarota i wahadełka. Pasjonuje mnie psychologia, parapsychologia, rozwój duchowy i osobisty. Pomagam ludziom w podejmowaniu decyzji, rozwiązywaniu problemów dotyczących pracy, biznesu, miłości, relacji z ludźmi i innych. Przyjmuję klientów na indywidualne sesje, osobiste, telefoniczne i online. Manifestacja cudów. Co to jest manifestacja cudów i na czym to polega, jak się jej nauczyć? Postanowiłam zrobić serię filmów na temat manifestacji cudów, na temat przyciągania cudów, tworzenia cudów. No niektórzy mówią, że cudów nie ma, ale są, ale można spróbować. Także zapoznam Was z tym tematem. Ten film przygotowałam na podstawie książki Davida Spanglera Sztuka dokonywania cudów, podręcznik praktycznej manifestacji. Jak Wam opowiedzieć, co to jest manifestacja cudów? Najlepiej lubię opowiadać na przykładach, bo one najbardziej przemawiają do podświadomości. Przykład z książki Davida Spanglera. David prowadził fundację, miał swoich pracowników, fundacja prowadziła wykłady, spotkania, wyjazdy i tak dalej.
I fundacja po pewnym czasie rozrosła się i potrzebowali większego budynku na biura, na sale wykładowe i potrzebowali funduszy, środków finansowych, żeby to wszystko opłacić. Tego nie mieli, ale oni wszyscy zajmowali się rozwojem duchowym wraz z Davidem, więc David zorganizował, zorganizował coś takiego, że on i jego współpracownicy raz w tygodniu po śniadaniu spotykali się na wspólnej medytacji. Wyglądało to w ten sposób, że razem medytowali, ale każdy osobno. Wszyscy zamykali oczy i wyobrażali sobie. I właśnie, co sobie wyobrażali? Wyobrażali sobie ten cud. Ten cud, że ta fundacja na przykład dwa razy więcej się rozrośnie, lokal jest dwa razy większy, są pracownicy, są pieniądze na to. Wchodzili w ten obraz, wyobrażali sobie, że tam chodzą, że spotykają ludzi, że to widzą, że w tym uczestniczą, jak się czują, ze wszelkimi szczegółami. I tak robili przez miesiąc. Przez miesiąc raz w tygodniu programowali ten obraz, wchodzili w niego, każdy z osobna, ale razem jako grupa, bo jeszcze dochodziła do tego energia grupy. I co się stało po miesiącu? Stało się coś takiego, co można nazwać cudem. Oni zmanifestowali cud, ponieważ do Davida zadzwonił człowiek, pan, który przeczytał jego książki i bardzo chciał się z nim spotkać, porozmawiać. Przyjechał do niego, poznali się, rozmawiali wielokrotnie. Okazało się, że pan jest bardzo bogatym, spełnionym biznesmenem takiej wysokiej klasy i jest właśnie w takim momencie życia, że zarabia tyle pieniędzy, że chce się podzielić ze światem, że chce przeznaczyć część swojej, swoich pieniędzy na jakiś szczytny cel. I ten pan podarował im dotację, dał im dotację, podarował im pieniądze tak duże, że wystarczyły na zrobienie całego projektu, czyli poszerzenie tego lokalu niemalże dwukrotnie. I te pieniądze wystarczyły na pokrycie wszystkich kosztów fundacji na następne dwa lata. I tak właśnie wygląda manifestacja cudów w praktyce. Manifestacja to jest moje, jedno z moich ulubionych słów. Bardzo lubię to słowo. Chociaż brzmi trochę tak zagranicznie, to takie trochę przetłumaczone z angielskiego bezpośrednio, po polsku raczej mówi się tworzenie, przyciąganie, ale ja bardzo lubię, bardzo do mnie przemawia słowo manifestacja. Co to znaczy tak słownikowo? Manifestacja to jest przekształcanie czegoś, co nie istnieje, w coś, co istnieje. Czegoś potencjalnego w rzeczywiste, czegoś na przykład, co się ma w głowie, w takie materialne, namacalne, czegoś niewidzialnego w widzialne.
I to nie jest nic takiego nowego. Manifestacja to jest to, co ludzie robią na co dzień. Na przykład ktoś chce mieć nowy telewizor, nowy, większy telewizor. I on korzysta ze swojej wiedzy, czy wiedzy innych ludzi, z dostępnych materiałów, swoich środków finansowych, pieniędzy wypracowanych, ze swojej pracy. Czyli korzysta na przykład, korzysta, ma pomysł, czyli jest coś niematerialne, tylko w głowie. Korzysta z internetu, żeby poszukać różnych firm, jaka jest oferta tych telewizorów, żeby porównać sobie. Korzysta na przykład z samochodu, żeby podjechać do sklepu, zobaczyć ten telewizor. Korzysta z innych ludzi, na przykład rozmawia z rodziną, słuchajcie, a jaki wy byście chcieli, jakiej firmy czy klasy ten nowy telewizor. I korzysta na koniec ze swoich pieniędzy, które zarobił w swojej pracy i jedzie i kupuje ten telewizor. Czyli to jest taka manifestacja w praktyce. A na tym filmie chcę powiedzieć o takiej manifestacji innej, manifestacji cudów, czyli coś, co się dzieje bez naszego włożonego wysiłku, naszych pieniędzy, naszych starań. Coś, co nam tak jakby z nieba spada, przychodzi do nas w sposób magiczny, nieprzewidywalny. No wtedy właśnie mówimy, że to jest cud, prawda? Że czegoś potrzebowaliśmy, stał się cud, bo to samo jakby przyszło, jakby wszechświat usłyszał naszą niemą prośbę i, i zrealizował to pragnienie. Dla mnie to jest bardzo ciekawy temat. Chciałabym, żeby moje życie było takie właśnie cudowne, bardziej takie cudowne, że są rzeczy, o które się staram, ale dużo też przychodzi samo, bo na razie jest tak, że, że właśnie się staram i robię i wtedy, wtedy przychodzi. A razem z Wami chcę ćwiczyć, praktykować manifestację cudów. Wracając do historii Davida o manifestacji większego lokalu. Czy to rzeczywiście było tak, że to przyszło do nich samo, stało się samo, bez ich wysiłków, bez ich starania? Tak można by powiedzieć, że na zewnątrz oni nic nie robili, oni gdzieś nie chodzili, nie jeździli, nie dzwonili, nie znaleźli tego mężczyzny, który im pomógł, który im zaproponował pieniądze. Ten mężczyzna sam się pojawił, ale w środku mentalnie oni byli bardzo aktywni. Spotykali się raz na tydzień, poświęcali jakiś czas, to nie wiem, na pewno to było pół godziny czy godzinę na wyobrażanie sobie, na wizualizację, na wchodzenie całym sobą w ten obraz, na takie łączenie się energetyczne. Później powiem z takim, o takich siłach które są we, we wszechświecie, pomocne siły, więc oni się z tymi siłami łączyli i robili to grupowo. Także to nie było tak, że to się stało samo, bo gdyby oni się nie spotykali, nie medytowali, to być może ten lokal by się powiększył, ale w taki naturalny sposób, że musieliby na to na przykład przez miesiące czy lata zarabiać, czy wziąć jakiś kredyt i dopiero by się ten lokal powiększył. Także jest aktywność, tylko taka mentalna w środku. Jest to pewne, pewnego rodzaju technika do zastosowania, o tym powiem później w tym filmie i w następnych. Manifestacja cudów, a inne metody. Słowo manifestacja używa się za, tak zamiennie ze słowami tworzenie, wizualizacja, afirmacja, myślenie pozytywne i inne pojęcia. Natomiast manifestacja cudów to jest coś jakby głębszego, większego niż afirmacja czy wizualizacja. Jeżeli stosujemy afirmację, czyli powtarzanie pozytywnych stwierdzeń, zdań, po to, żeby tak weszły w podświadomość, albo wizualizacja, tworzenie pozytywnych obrazów i powtarzanie ich, odtwarzanie ich w głowie, obrazów sukcesu, albo myślenie pozytywne, czyli po prostu staranie się na co dzień, żeby nasz język był pozytywny, żebyśmy wypowiadali takie stwierdzenia, które dla nas są korzystne, które przyciągają do nas dobre rzeczy, a żeby unikać rzeczy negatywnych w swoim języku. Czym to się różni od manifestacji cudów? Te rzeczy to jest praca, afirmacja, wizualizacja, pozytywne myślenie, to jest praca z własną podświadomością. My się staramy własną podświadomość troszkę oszukać, troszkę zmienić, zaprogramować, jakby pójść w innym kierunku w tym myśleniu podświadomym, na które nie mamy wpływu, ale trochę mamy poprzez obrazy, dźwięki, zapachy, trochę możemy z podświadomością się połączyć. Czyli tutaj na coś wpływamy, programujemy. Natomiast manifestacja cudów to jest temat, kiedy my staramy się robić rzeczy tak jakby niemożliwe do spełnienia. My staramy się rzeczy robić takie na pograniczu, takie, które wydaje się, że to jest nieosiągalne, ale może być osiągalne, ale są ludzie, którzy to osiągnęli. Może dla nas to jest wysoka poprzeczka, ale tam sięgamy. To jest proces taki jakby magiczny, mistyczny i my tutaj nie zmieniamy niczego, my raczej łączymy się z takimi bardzo mocnymi siłami, które nam mają pomóc. Czyli to jest takie raczej dopasowanie się energetyczne, połączenie, zupełnie innego rodzaju proces. Co to jest cud? Jak, jak my opisujemy cud, jak określamy, kiedy wiemy, że stał się cud?
Cud to jest takie wydarzenie nieoczekiwane, nieprzewidywalne, które dzieje się raczej bez naszego wysiłku, wkładu, tylko jakby przyszło z zewnątrz, jakby ktoś nam podarował. Nazywamy to cudem, łutem szczęścia, albo że wybitnie nam się coś udało. Cud nie musi być jakiś spektakularny, nie musi być wielki, to może być coś prostego, na przykład jedziesz do centrum handlowego, gdzie nie ma miejsc do zaparkowania, ale w cudowny sposób znajdujesz właśnie jedno ostatnie miejsce dla ciebie, właśnie podjeżdżasz i właśnie ktoś odjeżdża i zwalnia miejsce dla ciebie i cud staje się. Albo ktoś szuka pracy, nie może znaleźć pracy, szuka, ma jakiś kierunek i w cudowny sposób, z biegiem okoliczności spotyka na ulicy kolegę, a ten kolega mówi, że słyszał właśnie o naborze do jakiejś firmy i on idzie do tej firmy i w wyniku takiego zbiegu okoliczności w cudowny sposób dostaje wymarzoną pracę. Bardzo fajny przykład jest również w książce Davida Spanglera Sztuka dokonywania cudów. Był młody chłopak, Amerykanin po studiach, po studiach chyba dziennikarskich i on chciał napisać książkę, ale nie miał żadnego doświadczenia literackiego, żadnych kontaktów, ani pieniędzy. Był po prostu studentem z długiem studenckim. Nie wiedział, od czego zacząć, nie wiedział, co robić. I postanowił zapisać się na kurs jogi dziesięciotygodniowy. Pomyślał, że ten kurs spowoduje, że on będzie w bardziej klarowny sposób myślał, może coś po tym kursie wymyśli. Na kursie przypadkowo zaprzyjaźnił się z jakimś człowiekiem, z którym razem ćwiczyli, po kursie rozmawiali i okazało się, że ten człowiek to był jak jego anioł, on i jego żona. Okazało się, że, że ten człowiek poznany na kursie sam był już pisarzem, który pisał książki i jego żona była pisarką. Niedaleko stamtąd mieszkali i mieli wolny pokój, który zaproponowali temu chłopakowi do pracy, wolny pokój z wyposażeniem, z komputerem, z drukarką, ze wszystkim już przygotowanym. I mieli też duży dom, w którym mu zaproponowali za darmo mieszkanie i powiedzieli, że do czasu jak stanie na nogi, to oni mu we wszystkim pomogą, pokażą mu, jak się pisze książki, jak za to się zabrać, dadzą mu to mieszkanie, ten pokój do pracy i dodatkowo jeszcze okazało się, że mieli świetne znajomości w wydawnictwach, także że jak ten chłopak napisze tą książkę, to jeszcze mu pomogą wydać. Także cóż trzeba więcej, po prostu stał się cud. Materialna i duchowa strona manifestacji cudów.
Ludzie jak myślą o cudach, to raczej myślą w sposób materialny, przyziemny. Myślą o rzeczach, myślą o zdobywaniu, o otrzymywaniu. Na przykład ktoś chce mieć więcej klientów, jeżeli prowadzi jakąś działalność usługową. Czy jeżeli prowadzi sprzedaż, chce, żeby więcej rzeczy się sprzedawało. Czy ludzie pragną jakichś rzeczy materialnych, na przykład wyjazd na wakacje, na przykład nowy samochód, ubrania, nie wiem, jakieś przedmioty, meble i tak dalej. Czyli ludzie myślą w kategoriach materialnych otrzymywania, zdobywania, brania, żeby coś przychodziło, spadło i tak dalej. Manifestacja cudów ma bardzo mocną taką stronę duchową, głębszą, mistyczną. I poprzez manifestację cudów wchodzimy w inny obszar rzeczywistości. My łączymy się z siłami twórczymi, które są na świecie i to są siły pełne ogromnej mocy. Wyobraźcie sobie siłę, która tworzy morza, oceany, góry, niziny, wyżyny, całą ziemię. Że jest jakaś siła twórcza, która to jakby zaplanowała, stworzyła, wykreowała. Podczas manifestacji cudów my łączymy się, dopasowujemy się wibracyjnie, energetycznie do tych pełnych mocy sił twórczych, jakie są we wszechświecie. I to są takie siły, których nie można zaprząc do pracy, którym nie można czegoś nakazać, nie można im powiedzieć zróbcie to i to. Można tylko do nich delikatnie się dostroić, uszanować je, traktować z szacunkiem, tak jakby czcić je, szanować ich wielką moc i traktować ich jako te siły jak towarzyszy, jakby kogoś takiego, kto nam pomaga, kto jest przyjacielem, kto jest towarzyszem, ale ktoś jest, ten ktoś jest o wiele większej mocy niż my, tysiące, miliony większej mocy, więc my możemy tylko tak jak gdyby podejść, poprosić i ten kawałeczek dla siebie wziąć. Trzeba podchodzić z wielkim szacunkiem. I jak pracujemy nad manifestacją cudów, to też pewne obszary naszego życia mogą się zmieniać, to znaczy my pragniemy pewnych rzeczy, a na końcu tego procesu manifestacji, to jest proces również duchowy, rozwoju duchowego, już możemy pragnąć zupełnie innych rzeczy niż na początku. Ale to sami zobaczycie, jak w ten proces wejdziecie.
Podsumowując, powiem takie moje jakby pojęcie manifestacji, jak ja to rozumiem, że to nie dotyczy zdobywania, brania ze świata, tylko to dotyczy raczej bycia, kim jestem, jakie mam prawdziwe potrzeby, czyli takie potrzeby wychodzące z serca i z duszy, czyli skupiam się nie na zdobywaniu, braniu, tylko na tym, kim jestem i wtedy to, czego naprawdę potrzebuję, przychodzi do mnie, bo ja się dostrajam do wszechświata, do mocy, która jest we wszechświecie i w procesie manifestacji otrzymuję, ale też ja się zmieniam. Coś się dzieje we mnie, że dochodzę do tych moich prawdziwych potrzeb, do środka mojej duszy. Dziękuję. Jeśli spodobał Ci się mój film, proszę daj łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj. Pamiętaj też o dzwoneczku. Jeśli naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawał powiadomienia o nowych filmach na moim kanale na YouTubie MagicznyCoaching pisane razem. Jeśli znasz kogoś, komu ten film by się przydał, proszę udostępnij go. Wszystkie materiały, które przygotowuję, są dostępne także na mojej stronie internetowej magiczny coaching kropka p l. Tam znajdziesz wiele ciekawych artykułów na tematy rozwoju osobistego i duchowego.